Liga Mistrzów stopniowo przechodzi do kluczowej fazy. W poniedziałek w Nyonie miało miejsce losowanie par jednej ósmej finału. Jednym z najbardziej intrygujących starć na tym etapie rozgrywek będzie pojedynek między F C Barceloną z udziałem Roberta Lewandowskiego a Napoli, w którym występuje Piotr Zieliński. Drużyny innych polskich reprezentantów także poznały swoich rywali na tym etapie. Nie było trudno przewidzieć, że losowanie przyniesie kilka interesujących zestawień. Wśród drużyn rozstawionych znalazły się między innymi obrońca tytułu Manchester City oraz Real Madryt i Bayern Monachium, natomiast wśród nierozstawionych znalazł się zespół z Paryża czy Inter Mediolan. Z pewnością wielu polskich kibiców interesowało, na kogo trafią ich ulubione zespoły, takie jak F C Barcelona z Robertem Lewandowskim, Napoli z Piotrem Zielińskim i Hubertem Idasiakiem, Arsenal z Jakubem Kiwiorem oraz F C Kopenhaga z Kamilem Grabarą. W jednej ósmej finału Ligi Mistrzów drużyny z tego samego kraju oraz te, które już spotkały się w grupie, nie mogły trafić na siebie. Jeden z najbardziej oczekiwanych pojedynków zapowiada się między F C Barceloną a Napoli, gdzie kluczowymi postaciami powinni być Lewandowski i Zieliński. Kopenhaga, reprezentowana przez Grabarę, czeka trudne zadanie, gdyż zmierzy się z Manchesterem City. Wszystkie pierwsze mecze w parach będą rozgrywane u drużyny nierozstawionej, a rewanże u rozstawionej. Ciekawym starciem może być również pojedynek pomiędzy Atletico Madryt a Interem Mediolan, finalistą poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. Pierwsze spotkania jednej ósmej finału Ligi Mistrzów odbędą się w dniach trzynastego i czternastego lutego oraz dwudziestego i dwudziestego pierwszego lutego. Rewanże są zaplanowane na piątego i szóstego marca oraz dwunastego i trzynastego marca. Finał natomiast zostanie rozegrany pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na stadionie Wembley. Swojego rywala w jednej szesnastej Ligi Konferencji poznała również Legia Warszawa. Stołeczna drużyna zagra o awans w dwumeczu z Molde. Stołeczny zespół był rozstawiony podczas losowania, co oznaczało, że mógł trafić na jednego z ośmiu zespołów z Ligi Europy, które zajęły trzecie miejsce w swoich grupach. W tym gronie znaleźli się Olympiakos Pireus, Ajax Amsterdam, Betis, Sturm Graz, Royal Union, Maccabi Haifa oraz Servette Genewa.
Legia będzie rywalizować o awans w dwumeczu z Molde. Legia Warszawa miała już okazję rywalizować z Molde. Dziewięć lat temu w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów polska drużyna wyeliminowała norweski zespół. W obu spotkaniach zanotowano remis, co sprawiło, że o awansie zadecydował wyjazdowy gol zdobyty przez Wladimira Dwaliszwiliego. Molde to obrońca tytułu mistrza Norwegii z poprzedniego sezonu. W niedawno zakończonym sezonie o strukturze wiosna-jesień zaskakująco zajął piąte miejsce w lidze. Jednak zdołał zdobyć Puchar Norwegii. W fazie grupowej Ligi Europy, do której awansował po wyeliminowaniu w decydującej rundzie Ligi Mistrzów, rywal Legii ugrał siedem punktów, zajmując trzecie miejsce za Bayerem Leverkusen i Karabachem Agdam, ale przed szwedzkim Häcken. Pierwszy mecz Legii w Lidze Konferencji z Molde odbędzie się na wyjeździe piętnastego lutego, a rewanż zaplanowano tydzień później w Warszawie dwudziestego drugiego lutego. Zwycięzca dwumeczu awansuje do jednej ósmej finału, natomiast przegrany zakończy udział w europejskich pucharach.